Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Pepco i od razu zaczynamy od nowości. Dzisiaj będzie trochę nowości, trochę wyprzedaży. Mamy taką bluzę, zobaczcie, też z takim dołem doszywanym, jak koszula. Tutaj mamy ściągacz w kolorze czarnym przy rękawie, trzydzieści pięć złotych kosztuje i od eseczki do dwa iks el jest największy rozmiarek. Także taka nowość dzisiaj od razu po wejściu. I tutaj jeszcze zobaczyłam, że są takie bluzeczki. Materiał jest prążkowany. One są w kolorze takim piaskowo-beżowym. Ładny taki jasny kolorek. Dekolt okrągły, dość duży. trzydzieści złotych kosztuje i tutaj mamy z tego nawet trzy iks el rozmiar, więc panie większe mogą się ubrać. Kochani, tutaj ostatnio Pepco nas zarzuciło nowościami do treningu. Tutaj mamy jeszcze takie koło za dwadzieścia złotych również do ćwiczeń. Czegoś tu szukam, ale nie wiem czego, <laughs> ale nic ciekawego nie ma. Czasami były obrazki, jak z tym, z tym ćwiczyć. Tutaj ciężarek osiem złotych, to on już, już był, ale tak wiecie co, po to koło sięgnęłam i tu sprawdzam jeszcze co jest. No i tutaj obciążenia też na nogi można sobie zakupić. No i tutaj mówię, że trochę będzie dzisiaj nowości, wyprzedaż, taka przeplatanka. Tutaj sweter pomarańczowy z pięćdziesięciu na trzydzieści złotych, dwa iks el był największy rozmiar. No wiadomo, że to już wyprzedaż, więc nie będzie pełnej rozmiarówki. To jest czterdzieści na dwadzieścia pięć, taki sweterek niebieski, bardzo ładny kolor, krótki rękawek. I co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Aha, jeszcze yy, zobaczcie, jeszcze są, dużo jest yy, właśnie rzeczy na wyprzedaży i na przykład takie dżinsy również. I tutaj, tu chyba metka odpadła, ale tutaj nawet zobaczcie, na dwadzieścia pięć złotych przecenione z sześćdziesięciu po dwóch przecenach. Tutaj mamy za trzydzieści złotych dżinsy, także warto sobie właśnie wejść, jeszcze zobaczyć. Może coś upolujecie. Tutaj ten sweterek niebieski, on jest cudny, naprawdę, z czterdziestu pięciu na trzydzieści. Pewnie skład ma nie za fajny, ale jakby miał dobry taki skład, to bym go brała. Dzisiaj, kochani, jeszcze piżamki. Wydaje mi się, że nowość piżamkowa, taka fajna czarna piżamka welurkowa z nakrapianym, z nakrapianymi takimi srebrnymi dżecikami. Tutaj mamy ściągacz na dole, przy rękawie go nie było. Długie spodnie, długi rękaw. Przy bluzie pięćdziesiąt złotych i od eseczki mamy do iks elki tylko rozmiar. I słuchajcie, dzisiaj tak sobie stałam i patrzyłam, patrzyłam Zwróciłam uwagę na te miętowe koszulki. Za dwadzieścia złotych tutaj do trzy iks el. Pewnie już jakieś tam te, co były wcześniej, ale ten kolor gdzieś mnie dzisiaj tak urzekł. dwadzieścia pięć złotych tutaj kolejna ze srebrnymi dodatkami. Tu kolejna taka, wszystkie w kolorze miętowym, tu gdzieś wywieszone. piętnaście złotych, tu trzy iks el nawet było. Także oprócz takich basiców różne są właśnie też z nadrukami koszulki, więc warto sobie zaglądać. Teraz wiecie, pora ruszyć się, ćwiczenia i tak dalej, więc koszulki, leginsy jak najbardziej się przydadzą. A zajrzałam sobie jeszcze na dział bielizny i tutaj akurat skarpetki znalazłam. Bardzo fajne, takie jednolite, ktoś nie lubi mm, jakichś tam mm, czego, wzorów, za piętnaście złotych trzy pary. Tutaj natomiast już mamy takie w groszki. Tutaj mamy takie malutkie kropeczki, a tutaj większe za piętnaście złotych trzy pary. Tutaj, kochani, z firmy Bekin <clears throat> czarne i niebieskie, przepraszam, dwanaście złotych za dwie pary. I tutaj kolejne, zobaczcie, trochę tego przyszło, nowości, cztery sztuki takie króciutkie za dziesięć złotych. A tutaj mamy kolejne cztery sztuki również za dziesięć złotych. Tam mi czasami piszecie o tych składach skarpetek, no ale wiadomo, trzeba sobie samemu tam poszukać, zobaczyć i wyszukać najlepsze. dziesięć złotych takie z miśkami, bardzo fajne też. Tutaj mamy cztery sztuki, taka krateczka i dwa, jedno od góry z miśkami, drugie na końcu. A także bardzo fajne też te skarpetki dzisiaj. I jeszcze Wam pokażę, bo <laughs> myślałam, że to koniec, a tu zobaczcie, kolejne z taką nitką srebrną dwie sztuki i dwie sztuki bez nitki siedemnaście złotych za te cztery pary. Tutaj mamy skarpetki pojedyncze za sześć złotych, takie kolorki, dużo niebieskiego dzisiaj. I mamy jeszcze zadyszkę, tu mi spadły niebieskie i bia-, niebiesko-białe za dziesięć złotych. I tutaj jeszcze z firmy Bekin takie za piętnaście złotych. Tutaj mamy trzy pary, czarno-białe, biało-brązowe i takie beżowo-białe. Także jak macie ochotę na skarpeteczki, tu zobaczcie, jeszcze takie fajne, te są takie grube, mięsiste, milutkie. I tutaj dwie pary za dwanaście złotych. Na dziale męskim, kochani, też dzisiaj nowość z firmy Bekin. Takie cienkie są te skarpetki. Ja ostatnio kupowałam mężowi z tej firmy Bekin, Bekin, tylko takie grube mu kupiłam.
I powiem Wam, że fajne są, fajnie się sprawdzają i dużo bawełny mają w składzie. Tutaj jeszcze na wyprzedaży na dziale męskim fajna taka bluzeczka, szara za dwadzieścia złotych, to akurat eseczka została. I tutaj mamy taką bluzę niebieską <clears throat> i ta bluza kosztuje dwadzieścia pięć złotych, czyli zobaczcie, o połowę macie przecenę. Tu jeszcze wiszą jakieś spodnie dresowe z czterdziestu pięciu na trzydzieści dwa iks el. Z tego było największe. Słuchajcie, dzisiaj to tak <laughs> zimno, że aż mnie też poprzytykało, kataru dostałam. Minus siedem u nas. Piszcie, jaka u Was temperatura. I tutaj jeszcze takie spodnie bojóweczki za cztery dyszki na wyprzedaży. W nocy ma w ogóle spaść do minus dziesięć, minus dwanaście. Tu buty również męskie na przecenie trzydzieści pięć złotych. Tutaj macie kolejne za pięćdziesiąt z osiemdziesięciu. Jakby któryś z waszych z panów właśnie chciał. Tutaj takie brązowe botki. Te są, słuchajcie, przecenione z siedemdziesięciu na trzydzieści pięć złotych. One są nieocieplane, ale można sobie tam, wiadomo. Teraz takiej zimy znowu już nie ma. No dzisiaj jest minus siedem, a tak to mieliśmy naprawdę ciepło. I tam z jeden tydzień też może był taki minusowy jak na razie. Także można sobie, wiecie, grubą skarpetę wrzucić. Tutaj są jeszcze takie spodnie eleganckie na wyprzedaży w różnych kolorach po czterdzieści pięć, po czterdzieści złotych. I tutaj za trzydzieści pięć chyba nawet te miodowe. Kolejna bluza na wyprzedaży męska. Tutaj mamy cenę dwadzieścia złotych i to jest również eseczka. No wiadomo, w każdym sklepie co innego będzie, inny rozmiar. <clears throat> Tutaj, kochani, widzę, że nowa w kolekcji jakaś wkroczyła, Ethno Garden Collection do Pepco. I zobaczcie, tutaj nie wąchałam, bo to jest tak zaklejone, że nie chciałam tutaj otwierać, piętnaście złotych, ale myślę, że tutaj jest właśnie ten zapach opisany, dlatego że mamy tutaj jeszcze właśnie jedną w kolorze różowym, też kosztuje piętnaście złotych. Tutaj mamy opisaną troszeczkę inaczej, więc myślę, że się zapachami różni. I dzisiaj jeszcze na nowościach, też również z tej, z tej kolekcji nowej, <clears throat> czy widzicie, coś takiego wchodzi i tutaj mamy dyfuzor za dwadzieścia pięć złotych. I dalej oczywiście jeszcze wyprzedaż. Nawet takie widzicie wazoniki, ta lawenda, tace. Tu jakieś zestawy też dyfuzorów, doniczki na wyprzedaży, także o i nawet świeczki są. Myślę, że warto sobie jeszcze zajrzeć. Jeszcze trochę tego zostało wszystkiego. Również na wyprzedaży zasłonki. Sama powiem Wam, dzisiaj zaczęłam myśleć o jakiejś wymianie zasłon. Tu mamy, zobaczcie, za trzydzieści złotych. Tutaj różowe za czterdzieści również. Czyli o pięćdziesiąt procent mamy przecenione.
Yy, tylko właśnie się zastanawiam, <laughs> jaki tu kolor zastosować. Te szare również na przecenie. Tutaj mamy kolejne, znaczy za czterdzieści złotych z osiemdziesięciu i takie jeszcze białe z takim obramowaniem na dole trzydzieści pięć złotych. O, teraz by było lepiej widać. E, ładne te właśnie te takie we wzory. Te mi się jeszcze podobają, ale te nie są na przecenie. Tutaj mamy zielone, ale w sumie tutaj są podwójne i kosztują dziewięćdziesiąt, czyli jedna wychodzi czterdzieści pięć i mamy w takim beżu. Te w kwiatki też fajne. A także no spory, spory wybór. Muszę się zastanowić. Tutaj jeszcze znalazłam dzisiaj tego kwiata za trzydzieści pięć złotych, zielono-czerwony, taki długi. Taka ozdoba, można sobie gdzieś tam powiesić. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. W zestawie z tym zielonym oczywiście. Odkryłam dzisiaj takie jeszcze rameczki. Nie, nie widziałam tego wcześniej. Malusieńkie, takie na biureczko rameczki po siedem złotych, sześć, znaczy tutaj jest ten wymiar sześć przecinek cztery na dziewięć, tak, centymetra. Po siedem i one macie tu w, albo w fuksji, albo w bieli, albo w takim przezroczystym z takimi kreseczkami narysowanymi dookoła. I lecimy dalej, kochani. Oczywiście proszę o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie komentarza, będzie mi bardzo miło. Możecie również udostępniać moje filmy, również to pomoże w rozwoju kanału. Obiecałam Wam pokazać te stołki, w jakiej cenie są te owieczko, owieczka <laughs> za sto złotych. I tutaj mamy kolejną ciekawą rzecz, zobaczcie, znalazłam takie lampki, listeczki za dziesięć złotych. Tutaj mamy dwadzieścia lampeczek, czyli całość dwa dwadzieścia. Naprawdę ciekawe. I tutaj widzę, że nie wiem, czy się źle listeczki ułożyły, czy to jest drugi rodzaj, bo troszeczkę inaczej wygląda. No może przyjmiemy, że to jest to, to samo. I jeżeli chodzi o doniczki, kochani, również pojawiły się nowości. Tutaj mamy taką biało-czarną za dwadzieścia pięć złotych. Bardzo ładna, bardzo ciekawa doniczka. Widzę, że jeszcze coś takiego jest. Tego chyba wcześniej też nie było. W środku, tak jak widzicie, taki miodowy kolor, dwadzieścia pięć złotych również. To jeżeli bym miała chyba wybierać, to tą pierwszą. Bardziej mi się podoba. Taka ciekawsza jest. I tutaj jeszcze widzę, fajne są takie, lekko one są, hmm, one są nie różowe, y, takie beżowe, dwadzieścia złotych za te. Są nawet mniejsze też. No jest spory wybór w tych doniczkach. I jeszcze tutaj, zobaczcie, dzisiaj zauważyłam również z tej nowej kolekcji. Bardzo ładne doniczki. Ethno Garden Collection. No ciekawe, co to właśnie w ogóle za projekt. I tutaj mamy dwadzieścia pięć złotych również za taką doniczkę.
I kochani, już miałam wychodzić z Pepco, a tu jeszcze przy wyjściu zauważyłam, że są takie nowe gumeczki do włosów za pięć złotych w dwóch kolorkach. Jest i taki czarny, gwiazdki i mm, bordowy. I gumki również e, za cztery złote. Wydaje mi się, że są nowe, czarne i bordo. One są takie na, z dżecikami takimi delikatnymi. I tutaj jeszcze widzę jakąś nowość odnośnie biżuterii, tu akurat kolczyki. I tutaj mamy dwie pary kolczyków za pięć złotych. Też taka kolejna nowość, wcześniej tego nie widziałam. E, tak się to prezentuje. I jeszcze z drugiej strony tutaj Wam pokażę taka fajna kokarda. I też się zastanawiałam, czy to gumka, ale odkryłam, że jest to na spince. Czyli też bardzo fajny, mm, bardzo fajny gadżet dla kobiet do włosów, cztery złote. Bardzo ładna kokardka. I jeszcze fajny bryloczek dzisiaj za osiem złotych, takie serduszko brokatowe, bardzo ładne. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za dzisiaj, buziaczki. Do zobaczenia, pa pa.